Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem. Dziś zapraszam Was znów na zakupy. Pomyślicie, że chyba zwariowała ta kobieta. W każdym razie no trochę mi się nazbierało, wiecie, ja też nie mam czasu, żeby siąść i na bieżąco Wam pokazywać to, co ja kupuję. To jest zbieranina z półtorej miesiąca znowu. Także tu mam zamówienie i z Avonu, i z Allegro, no i coś tam, wiecie, stacjonarnie kupione. Zacznijmy może od produktu, który kupiłam chyba w Hebe, z tego co dobrze kojarzę. Wiecie, że ja lubię różnego rodzaju wcierki do skóry głowy, takie właśnie pobudzające, hamujące wypadanie włosów i skusiłam się tu na wcierkę Sielanka. Wcierka do skóry głowy i włosów pobudzająca wzrost, leśna jeżyna sto mililitrów. Wydaje mi się, że tam były chyba dwa czy trzy różne rodzaje, natomiast chyba coś z truskawką jeszcze było. Natomiast wybrałam sobie tą leśną jeżynkę. Zobaczymy, jak się to w ogóle sprawdzi, jaki będzie dozownik, czy będą jakieś efekty widoczne, bo powiem Wam, że widzę, te wszystkie wcierki u mnie bardzo dobrze działają, bo jednak, wiecie, widać, jak te krótkie włoski mi odrastają na całej głowie, więc dam Wam znać oczywiście w projekcie Denko, czy się sprawdził produkt, czy niekoniecznie. Po filmie u Marty, kochana, pozdrawiam Cię, kupiłam sobie szampon z Orientany. Ja Orientanę bardzo lubię, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. Dla mnie to są kosmetyki sztosik. Natomiast Marta się tak pozytywnie wypowiadała o tym szamponie. Ajurwedyjski szampon jaśmin i migdałecznik. sto procent natura. Mamy tutaj co? dwieście dziesięć mililitrów, czyli taka trochę inna pojemność. Z tego co widzę, szampon jest mega gęsty, jest perłowy i jeszcze go nie otwierałam, nie wiem jak pachnie. Mam nadzieję, że się u mnie sprawdzi na moich włosach, na mojej skórze głowy, że będę z niego zadowolona. Bo tak jak wspomniałam, uwielbiam kosmetyki Orientany. Mam też cztery płyny z Avonu do kąpieli. Wiecie, że ja uwielbiam te produkty. Jedne się sprawdzają, inne niekoniecznie. Ostatnio miałam takie i przeciętniaki, i produkty, które mnie bardzo zachwyciły. Natomiast kolejny żel do kąpieli to jest Orchidea i Gardenia. Wydaje mi się, że ja już tą wersję miałam i była całkiem w porządku zapachowo. I konsystencja też mi się podobała, bo powiem Wam, że zauważyłam, że jedne płyny bardziej się pienią, a inne się mniej pienią. Więc nie wiem, od czego to zależy. Wydaje mi się, że dopiero co skończyłam Orchideę i Gardenię, że już miałam jedną wersję i ona była całkiem w porządku i zapachowo, i jeśli chodzi o piankę i wydajność, także tu mam pierwszy zapach. Oczywiście nie mogło zabraknąć Good Night Sweetheart. W tej chwili właśnie wykończyłam takie jedno opakowanie. Przecudowny zapach. To w ogóle barwi wodę na niebiesko. Jest przecudowna piana. Chwila relaksu wieczorem uwielbiam, więc widzicie, mam kolejne opakowanie. Tu mam coś nowego. Wanilia Cupcake, czyli ciasteczka pewnie jakieś. Każdy ten płyn ma pięćset mililitrów. No i jestem mega ciekawa, czy rzeczywiście tą wanilią będzie pachniał ten płyn, jak się będzie pienił i czy rzeczywiście dwie nakrętki wystarczą mi na wannę. No ale to wiadomo, w projekcie Denko dam Wam znać, bo ten wygląda taki, wiecie co, dość rzadki, że jest. No i mam jeszcze jedną wersję zapachową. Pure Bambus i mask. Także zobaczymy, ten jest taki błękitny. Mam nadzieję, że też produkt się u mnie sprawdzi, że będę z niego zadowolona. No i ten, jak widzę, konsystencję ma też taką dość lejącą, więc zobaczymy przy kąpieli, jak się będą sprawdzały. Mam też coś właśnie z Oriflame. Jakiś czas temu zamawiałam sobie produkty i tam miałam dostępny balsam i mydełko do mycia dłoni, do mycia ciała. Chyba mandarynka z czymś, ale w tej chwili nie pamiętam. I tak mi się ten żel do mycia dłoni spodobał, że kupiłam sobie na Allegro właśnie dwa inne. I mam tu limonka i werbena, a mówię o tej serii Essences I Q. Jest po prostu rewelacyjna. Mydło przecudownie pachnie, jest gęste, jest wydajne, nie przesusza dłoni. No i tu jest trzysta mililitrów, pompka jest świetna, dozuje ilość produktu, jaka jest potrzebna na umycie dłoni, więc mam nadzieję, że ta werbena i limonka też przypadnie mi zapachowo do gustu. No ale mam jeszcze jedną wersję zapachową, śliwka i mirra, z tego co widzę. E, także te mydełka są kapitalne, bardzo mi się podobają, uwielbiam je używać, także mam, widzicie, dwa kolejne na zapasie. No i kolejny produkt, który Wam pokażę, to jest produkt do włosów. On będzie w Denko i się zdziwicie. Kupiłam ponownie ten produkt C C, tak zwany wygładzający do włosów. Tu jest sto pięćdziesiąt mililitrów, on jest w formie mleczka. No i powiem Wam, że odczułam różnicę, jak skończyłam ten produkt, zaczęłam sobie używać coś innego i widziałam różnicę na moich włosach. To jednak dość mocno wygładzało te moje włosy, delikatnie je dociążało, ale nie przetłuszczało, nie było tego efektu spuszenia, więc kupiłam sobie kolejne opakowanie i myślę, że z przyjemnością będę używać. Mam też szampon do mycia włosów, właśnie kupiony też na chyba stronie internetowej Hebe, tak mi się wydaje. Włosy suche i zniszczone, wygładzające, to jest czterysta mililitrów. Szukałam, wiecie, czegoś właśnie fajnego, żeby trochę wygładzało te włosy. Ja jakoś, jeśli chodzi o markę Joannę, szampony, to dość dawno nic nie używałam. Ostatnio miałam tylko szampon do włosów czerwonych, ale mm, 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 o nim Wam opowiem w projekcie Denko. Natomiast zobaczymy, jak się sprawdzi ten jedwab, czyli do włosów suchych i zniszczonych, czyli takich jak moje. Mam nadzieję, że przypadnie mi do gustu. Mam tu jeszcze jedną rzecz pielęgnacyjną z Hebe, z marki Revox. Ja bardzo lubię właśnie te wszystkie ich produkty. Mam w tej chwili z tej marki peptydy i to jest po prostu sztosik. A tu się skusiłam na serum japoński kwiat wiśni, z tego co widzę. Bardzo ładne opakowanie, szklane. Tu jest z pipetą i tu jest chyba piętnaście albo dwadzieścia, dwadzieścia mililitrów, czyli jest mniejsze opakowanie. Mam nadzieję, że serum się u mnie sprawdzi. Opakowania widzę, że też się zmieniły, jest takie bardzo eleganckie, bardzo mi się podoba. Także mam nadzieję, i tu jest cherry blossom i olejek ryżowy. Także zobaczymy, czy przypadnie to serum mojej skórze do gustu. Coś do płukania jamy ustnej, tym razem Listerine. Ja jeszcze na dole mam w tej chwili, używam Prokudent. Teraz mam wersję zero alkoholu Cool Mint. Ja to chyba już miałam. Nie jest taki mocny, nie jest taki wypalający ten płyn, więc od czasu do czasu lubię go sobie zakupić. No i mam jeszcze dwa zapachy z Oriflame. Miałam właśnie katalog, bo dostałam, powąchałam sobie coś niecoś. No i dwa zapachy mi się spodobały. Więc pierwszy to jest Dare to Shine. Woda toaletowa pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo mi się zapach w katalogu podobał, więc mam nadzieję, że na mojej skórze też będzie się fajnie rozwijał i będzie się długo utrzymywał. No ale to za jakiś czas dopiero będę wiedziała. W tej chwili mam kilka zapachów otwartych, więc wiecie, nie chcę otwierać następnych. No i drugi zapach to jest Joyce, to jest również pięćdziesiąt mililitrów wody toaletowej. Ja mam chyba wersję różową, też mi się podobała. No i ta niebieska, raz, że przeczytałam opis, a dwa, że właśnie był krążek nasączony płynem. Przepięknie pachnie, bardzo mi się zapach podobał. Tu już jest taki zapach troszeczkę lżejszy, nie cięższy, więc myślę, że będzie idealnie się sprawdzał do pracy. No i już mam chrapkę na niego, jak coś tam wykończę na dole, to myślę, że on w pierwszej kolejności pójdzie do otwarcia. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy kosmetyczne. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!